Czy partia hiszpańska może być ciekawa? Nie, jeżeli czarny nie chce dymić. No ale tutaj w partii zdecydowałem się na trochę zaskoczenie, czyli skoczek F6 i tutaj wrzuciłem ruch hetman E2. Hetman E2 w piątym posunięciu omija wszystkie główne warianty partii hiszpańskiej, więc jest to takie podejście na zaskoczenie, albo można też powiedzieć na lenia. I tutaj no nie ma żadnej przewagi, ale są pewne fajne pułapeczki, więc jeżeli czarny zna, no to ma ok pozycję, jak nie zna, to przegrywa od razu. No i stwierdziłem, że będzie to ciekawy wybór. W sumie w głównych wariantach partii hiszpańskiej też żadnej przewagi białej nie ma, więc i tu jest równa, i tu jest równa, więc po co się męczyć. Przeciwnik już na tym etapie się zaciął. Główna pułapka jest taka, że często w partii hiszpańskiej zawodnicy lecą z automatu w ten sposób, no a tutaj okazuje się, że następuje strata pionka i hetman D4 klasyczne nie ratuje, no bo skoczek F3 i na koniec następuje wieża E1, no i tutaj strata figury. Więc tego rodzaju sztuczki są tutaj wplecione w ten wariant, także przeciwnik musi zachować czujność. No i ja tutaj na B5 odpowiedziałem goniec B3, więc wszystko standardowo, poszło goniec C5, no i tutaj C3, czyli plan jest oczywisty. Prędzej czy później będę chciał zagrać D4, no ale też ograniczam tego skoczka, no i robię miejscówkę gońcowi, gdyby przeciwnik tego gońca chciał mi w ten czy inny sposób zabrać. Przeciwnik zagrał D6, no to ja tutaj zrobiłem roszadę, no i on też zrobił roszadę. Przez moment, po tym jak zrobiłem roszadę, to się tak zacząłem zastanawiać, czy tutaj przypadkiem goniec G4 nie będzie problematyczne. No bo normalnie, no to rozwiązuję ten problem przerzucając skoczka na G3. Fakt, zabiera to trochę czasu, no ale jak ten skoczek na G3 przejdzie, no to goniec musi się ewakuować, no i już tego złośliwego związania nie ma, więc problem z głowy. Ale zacząłem się podczas partii zastanawiać, czy przypadkiem tutaj nie będzie tej chamskiej sztuczki, czyli H5. No to jest motyw, który zawsze trzeba brać pod uwagę w takich sytuacjach, kiedy czarny jeszcze nie zrobił roszady, no i tutaj ma wieżę na linii H gotową do ataku. Natomiast tutaj okazuje się, że bicie, bicie i jeżeli tak pasywnie odejdę, no to faktycznie jest przypał. No bo tutaj wchodzi G3, zaraz hetman się włączy do akcji, no i mam przechlapane właśnie na linii H.
Natomiast jest tutaj ruch skoczek G5. No i zaraz walnę D4, jest presja na F7, ten hetman nie ma którędy przeleść na linię H, więc tutaj jestem ubezpieczony. Taka ciekawostka. No i przeciwnik tutaj zrobił tę roszadę. Ja zagrałem wieża D1, czyli mój plan jest łopatologicznie prosty i jeśli mam być szczery, to właśnie spodziewałem się goniec G4, no a przeciwnik tutaj odszedł gońcem na B6. No to ja zagrałem sobie D3. D3 zostawia przeciwnikowi możliwość zagrania goniec G4, no ale raczej luzik. Przeciwnik na to odpowiedział ruchem H6, no i ja chciałem grać skoczek BD2, no ale tutaj powiedzmy, że troszeczkę nieprzyjemny jest skoczek G4, bo nie bardzo jak mam bronić na F2, więc w związku z tym zagrałem po prostu H3. No i tutaj punkt G4 zabezpieczony, więc ani skoczek, ani goniec tutaj nie wejdzie, jest wszystko ok. Przeciwnik goniec E6, no i zauważcie, co się wydarzyło na zegarze. Ja godzinę 32, przeciwnik 57 minut. Ogólnie przeciwnik, no to w roku jak ja się urodziłem, czyli w 97, no to już miał 2200, nie? I trzyma no okolice tam 200, 2200 do tej pory. No i zawodnik ten, że jest też z Lublina, tutaj graliśmy właśnie z lubelskim klubem szachowym, więc powiedzmy dla mnie takie derby lokalne. No i wiecie, z tymi zawodnikami za dzieciaka wielokrotnie lanie zbierałem, więc zawsze jest <laughs> fajne, jak w dorosłym życiu się można odegrać. No i tutaj, i gość gra to E5 właśnie całe życie, więc w sumie zdziwiłem się, że aż tak długo się tutaj zacinał. No prawdopodobnie obawiał się, że ja mam tutaj coś turbo, hiper, ultra przygotowane, ale ja leciałem na freestylu, tak powiem szczerze, <laughs> większą część tej partii. No dobra, ja tutaj skoczek BD2. No trzeba kontynuować rozwój. Jeżeli przeciwnik zbije, no to ja się zawsze będę cieszył. No bo ten pionek A6 jest słaby, więc fajnie. Jak zagra A5, no to ja przerzucę sobie skoczka. Zauważcie, że w momencie, kiedy tym sposobem gońce się wymieniły, no to pole F5 jest słabe, no i tym polem F5 jestem zainteresowany. No i później pomyślimy o jakimś ataku na królewskim. Nawet zastanawiałem się, czy w takiej konfiguracji nie będę w stanie sieknąć G4. I tak szczerze wydaje mi się, że to G4 naprawdę ma potencjał. No bo tutaj na królewskim przeciwnik osłabiony, więc mogę sobie pozwolić na trochę więcej. Natomiast Też zastanawiałem, bo w partii w ogóle skoczek H5 poszło, dosyć chytre. Zastanawiałem się też nad ruchem D5, kiedy przeciwnik tak postanowił uderzyć w centrum. I na pierwszy rzut oka wydaje się, że tutaj wszystko jest super dla czarnego, ale ja mam taki chamski ruch, skoczek C4. No i jestem zainteresowany pionem oczywiście, jestem zainteresowany zgarnięciem pary gońców, a jak przeciwnik zbije, no to tutaj wykorzystuję związanie. No i tutaj czarny, no nie chciałbym grać tego czarnymi, choć komputerek mówi, że to jest do ustania, ale no bardzo nieprzyjemna pozycja, dużo słabości w obozie czarnego. Natomiast w partii nastąpiło skoczek H5, no i tutaj faktycznie są pewne problemy. No bo wiecie, skoczek F4 wisi w powietrzu, przykładowo bicie na E5, no to nie działa. Bicie na E5 z planem zabrania tego skoczka, no bo właśnie przeciwnik wtrąci na F4, więc wisi ten hetman, no i później już odbije, no i mam figurę w plecy. Więc pole F4 koniecznie muszę tutaj zabezpieczyć, no to zagrałem skoczek F1. No i wszystko się tutaj trzyma. I właściwie jedyne co liczyłem, to goniec bije B3, a przeciwnik zdecydował się na hetman F6, więc zauważcie, że tutaj czarny faktycznie ma potencjał, powiedzmy tak, na atak na skrzydle królewskim, więc teraz ja muszę precyzyjnie zareagować, no żeby po prostu nie skończyć z problemami, no bo faktycznie te figury czarnego nieźle się tutaj rozkręcają, więc muszę precyzyjnie zareagować. W partii hetman F6, a tutaj to bicie na B3 jest dosyć interesujące, no bo przez moment się obawiałem ruchu F5, no bo to wygląda dosyć groźnie. Natomiast tutaj policzyłem bicie, odbicie i mój pierwotny pomysł to było zagranie D4 z ideą taką, że bicie szach wieża F7 i hetman D5 z widłami. No ale jeszcze przeciwnik ma skoczek E5. No i tutaj po skoczek bije D4, materiał jest równy, figury przeciwnika nieźle zaktywizowane. No i tak kurczę, nie do końca mi się taka sytuacja podobała. Natomiast później stwierdziłem, że jeżeli dojdzie do tego, to po prostu zagram zamiast D4 goniec E3. No i teraz jak przeciwnik zbije, odbijam pionem, grożę już G4. No i wiecie, zawsze tam w końcówkach jest ta słabość na A6, więc pozycja stockfishowo totalnie równa, ale z ludzkiego punktu widzenia uznałem, że mam tutaj pewne argumenty, zagram sobie B4, będę tego piona atakował, no i gramy w szachy. No w hiszpańskiej tak jest, no E4, E5 jest naprawdę bardzo solidne, no więc tutaj dostaje się po prostu równą pozycję, gdzie trzeba czarnego sprawdzać na jakichś słabościach, no on się tłumaczy, jak się wytłumaczy, to ma remis, jak nie, to nie.
No i tutaj w partii hetman F6. Zauważcie w ogóle, co się na zegarze dzieje. 37 minut. Ja miałem tutaj godzinę 24 na zegarze. Przeciwnik jakoś bardzo, bardzo wolno do tej partii podszedł. I ja zdecydowałem się, że trzeba kontrować w centrum. Skoro przeciwnik tutaj chce coś rozkręcać na królewskim, no to ja uderzam centralnie. Przeciwnik zbił, ja odbiłem i w partii poszło skoczek F4. Natomiast oczywiście liczyłem jeszcze bicie na D4. No bo na pierwszy rzut oka wydaje się, że tutaj tracę materiał. No bo dużo figur przeciwnika tutaj czai się na ten punkt D4. No ale wykorzystuję tutaj fakt, że ten skoczek na H5 jest podwisający. No i teraz po biciu na D4 mogę sobie odbić. Choć tutaj jeszcze trzeba było policzyć dalej, bo pierwotnie liczyłem tak. Goniec bije D4, hetman bije H5. No ale teraz wchodzi hetman F2. No i co najmniej przeciwnik może tutaj powtarzać ruchy, więc to mi się nie podobało. No ale później stwierdziłem, że w sumie mogę tutaj sieknąć wieżą. Hetman bije D4, hetman bije H5. No i ta pozycja obiektywnie w równowadze, ale ja lubię grać dwiema lekkimi figurami przeciwko wieży, więc mi osobiście to pasowało. Tym bardziej, że te wieże przeciwnika no nie są jakieś rozkręcone na ten moment, nie są jakieś aktywne. No i tutaj przeciwnik zdecydował się na to skoczek F4. No to oczywiście z takim skoczkiem na F4 to ja żyć nie mogę, więc zdecydowałem się go capnąć. No i tutaj ku mojemu zdziwieniu przeciwnik naprawdę bardzo długo liczył. Naprawdę bardzo długo się tutaj zastanawiał, czym odbić. No i finalnie zbił pionem, co mi się wydawało totalną głupotą, jak liczyłem ten wariant. Oczywiście stawiałem tutaj na hetman bije F4. No i tutaj mój plan był taki, żeby zagrać G3, skoczek E3 i polem D5 jestem zainteresowany, a jednocześnie jestem zainteresowany polem G4, żeby tutaj wybić, wjechać wieża D5 i tym pionem E5 się zainteresować. No i liczyłem tutaj E bije D4, skoczek D5, że pójdzie coś takiego. No i tutaj, no powiedzmy, trochę przyjemniejsza pozycja białego. No mi się to bardzo podobało, no komputerkowi aż tak bardzo się nie podoba, no ale wisi ten pion, wisi ten pion. Mam tutaj opcję rozkręcania się też centralnie. No i uznałem, że wiecie, no jest to jakiś plusik, tak? Przeciwnik na pewno będzie tutaj cierpiał, więc mi to się podoba. No totalnie niczym nie ryzykuję, no a przeciwnik musi się tłumaczyć. Natomiast w partii E bije F4, no i tutaj zobaczcie, że całkowicie ten goniec z B6 znika. W tym momencie puf, I tego gońca nie ma. Bo w momencie, kiedy jest tu pion na E5, no to zawsze jest jakaś presja na D4. A w momencie, jak przeciwnik odjął tego piona, no to tutaj presji na D4 no nie ma żadnej totalnie, więc ten goniec jest kompletnie wyłączony teraz z akcji, a jeszcze dodatkowo pion F4 jest bardzo słaby. No to ja wyszedłem tutaj z założenia, jest słabość, trzeba się tą słabością zainteresować. No więc po prostu zagrałem skoczek E1. Przeciwnik na to wieża F8, no to ja hetman F3. Schodzę tutaj z przeciągów, skoczek E7, skoczek D3, skoczek G6. Czyli widzicie, że teraz piona F4 fajnie tutaj zaatakowałem. Chciałoby się wrzucić G3, no ale przyznam szczerze, że co do tego nie byłem przekonany, no bo jednak tutaj osłabiam swojego króla, więc no nie chciałem się z tym śpieszyć. Chciałem to G3 zagrać, ale po prostu chciałem najpierw to dobrze przygotować, więc najpierw zagrałem B4. B4 jest po to, żeby tutaj zabunkrować na amen pole C5, żeby przeciwnik nie był w stanie zagrać C5, żeby nie zaktywizował tego gońca. No i tutaj liczyłem, że on zagra hetman G5, ja na to skoczek D2 i później chcę wymienić hetmany, więc H5 liczyłem. No i tutaj uznałem, że G3 i taka pozycja mi się podoba. Końcówka, miodzio, no bo ten goniec wyłączony z akcji, jeżeli nie końcówka, no to jakieś F4, F5 będę tutaj rozkręcał. Cały czas równa według Stockfisha, no ale wiecie, ja bawię się tutaj znacznie lepiej, tym bardziej, że miałem 40 minut więcej na zegarze. No w pewnym momencie w tej partii miałem dosłownie godzinę więcej na zegarze, no więc dosyć przyjemnie mi się tutaj grało, muszę wam powiedzieć. No dzisiaj jakoś tak stwierdziłem, że tutaj trzeba na freestylu polecieć, nie będę jakoś rozmyślał za bardzo, tylko będę grał właśnie na takie małe złośliwości, troszeczkę po prostu będę poprawiał swoją pozycję i będzie ok. No a przeciwnik tutaj zagrał skoczek H4 pod presją czasu. To jest dosyć typowy błąd pod presją czasu, to znaczy zawodnicy, kiedy widzą, że mają mało czasu na zegarze, to starają się pozycję upraszczać, bo jakoś tak intuicyjnie szachista czuje, że im mniej figur na desce, tym łatwiej będzie mu grać pod presją czasu, co bywa ułudą. No bo ja tutaj zbiłem na F4, on odbił, ja zbiłem, on zbił, no i teraz skoczek D5. No i ta końcówka, szczerze, ja oceniałem, że jest wygrana. Komputerek ocenia, że jest duża przewaga, no ale ta słabość na A6 decyduje. A jeszcze dodatkowo ja chcę zbić i wrzucić drugiego skoczka na D5.
Więc moje figury są tutaj perfekto, figury przeciwnika porozrzucane, szczególnie ten goniec beznadziejny. Jeżeli tutaj jakieś wieża E2 przeciwnik chciałby grać, to mogę nawet wieża A2 po prostu zagrać, bo tutaj grożę skoczek E3 i król F1. I jeszcze ta wieża po prostu w potrzasku. No i przeciwnik zagrał skoczek F5. No to ja walnąłem tutaj G4, no bo chcę pole E3 zdobyć, żeby się zaktywizować. I tu przeciwnik powinien zagrać skoczek H4, no ale pozycja i tak jest tragiczna. No bo ja wrzucam skoczek E3, skoczek G6, wieża A2, wybiję, zaktywizuję się po linii A, zdrowy pion więcej i pozamiatane. No ale tutaj przeciwnik popełnił srogą wywrotkę, bo zagrał skoczek E7, no i przeoczył tutaj wtrącenie, skoczek G3. No i teraz wieża E6, skoczek F4 i jak ta wieża odejdzie na F6, to skoczek H5, no i wieżę zdobywam. W partii A5, no to ja wybiłem, przysiadłem na spokojnie, bo miałem 40 minut, policzyłem warianty, no i zagrałem wieża A2, skoczek E2, B3, no i tutaj po linii A mam naprawdę fajną grę, no i partia zakończyła się po C4, no bo tutaj C5 zaraz wchodzi, więc już w tym momencie przeciwnik się poddał. Także, drodzy widzowie, moje pierwsze zwycięstwo w szachach klasycznych od maja, od 4 miesięcy, ponad 4 miesięcy właściwie, także przyjemnie. No i jeszcze moja drużyna na ten moment walczy, wczorajszy mecz zremisowaliśmy, ale mam nadzieję, że dzisiaj solidne zwycięstwo, bo jak wychodziłem, no to na każdej szachownicy były naprawdę dobre pozycje. Ogólnie muszę wam <laughs> powiedzieć, że trochę beka z tym turniejem, bo na sali gry ta świetlówka odpadła, nie? Lampa z sufitu <laughs> i na zawodnika spadła. Także, no cóż, klasyk. Ale, co muszę wam powiedzieć, jedzenie jest bardzo dobre. Takie, wiecie, bez jakiegoś szału, ale tak klasycznie jak w domu się najesz smacznie, także super, ale ten ośrodek to, no to jest takie <laughs> XD trochę, ale blisko nad morze to tyle, pospacerować można. No dobrze, także cóż, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz czerwie czerwika i widzimy się w kolejnych analizach.